Pierwsza edycja konkursu Top Design Kliniki Stomatologiczne rozstrzygnięta. Tytuł najpiękniejszego gabinetu w Polsce przyznano UNIDENT Union Dental Spa z Wrocławia oraz Elektoralna Dental Clinic z Warszawy. Wrocławska placówka została wybrana przez jury, a Elektoralna Dental Clinic przez czytelników i internautów miesięcznika Dobre Wnętrze. Przyznano też dwa wyróżnienia: Dentim Clinic z Katowic i gabinetowi Stom Tomasz Falkowski z Warszawy. Nagrody wręczono podczas uroczystej gali dwudziestego szóstego marca w Polonia Palace Hotel w Warszawie. Pomysłodawcą konkursu jest Dental Depot Wasio.
Chcemy zmienić wizerunek polskiej stomatologii z takiego gabinetu, który jest utrwalony w pamięci wszystkich osób, powiedzmy z mojego pokolenia, gabinetu, który odstrasza, który ma specyficzny zapach i specyficzny wygląd, którego zwykły śmiertelnik się boi. Chcieliśmy pokazać miejsca wyjątkowe.
Do konkursu zgłoszono pięćdziesiąt gabinetów, z których wybrana została finałowa dwunastka. Każda z klinik oferuje najwyższy poziom leczenia w pięknie urządzonych wnętrzach. Jak podkreślają laureaci konkursu, dobrze zaprojektowany gabinet to komfort zarówno dla lekarza, jak i dla pacjenta, a wystrój kliniki powinien odzwierciedlać gust i styl jej właściciela.
Trzeba zacząć od wglądu w siebie, czego chcesz tak naprawdę i co ci się podoba. Nie patrz na innych, nie patrz na inne kliniki. Na pewno znajdą się admiratorzy twojego stylu i twojego gustu. A potem to jest wybór dziesiątki architektów, wnętrzarzy do wyboru, do koloru. Mamy cudne czasy, świat jest na wyciągnięcie ręki, design meblowy, materiałowy jest dostępny w każdym wymiarze.
To, co udało się nam pozbierać w jednym miejscu. Piękny wystrój, super nowoczesny sprzęt i mm, perły. Perły to nasi lekarze. To wszystko dlatego, żeby służyć ludziom.
Czyż może być lepszy cel? I za takie cele dostaje się takie nagrody. Gratulacje.
Bo dla każdego co do, coś innego jest dobre. Niektórzy lubią barokowe wnętrza, inni proste i takie stricte medyczne. Ale myślę, że u dentysty szczególnie ważne jest, żeby ludzie czuli się bezpiecznie, bo się go zwyczajnie boją.
Wybór najpiękniejszego gabinetu dla jury wcale nie był łatwy. UNIDENT Union Dental Spa z Wrocławia zwyciężył przewagą tylko jednego głosu.
I ta klinika niezwykle przepiękna jest kliniką, która zasłużyła na uznanie, dlatego że mm, e, spełniała wszelkie oczekiwania nasze, lekarzy, wszelkie oczekiwania pacjenta, bo widzimy, jak pacjent się może tam czuć, i również y, no, ocena designerów.
Całe to wnętrze i cała jakby komunikacja wizualna jest spójna. I wydaje mi się, że, że, że ta, ta, ta konsekwencja i to i, i w, w całym wizerunku spowodowała, że ta klinika po prostu wygrała.
UnidentUnion Dental Spa i Elektoralna Dental Clinic oprócz tytułu Top Design otrzymały bon o wartości trzydziestu pięciu tysięcy złotych na wyposażenie gabinetów i zakup implantów Biomet trzy i. Nagrodą dla wszystkich finalistów była statuetka zaprojektowana przez znanego rzeźbiarza Andrzeja Renesa. Jak nam zdradził artysta, pomysł na rzeźbę powstał podczas wizyty u stomatologa.
Dentysta zrobił mi kształt zęba. I przyszedłem do domu i tego tak oglądam, oglądam i w końcu doszedłem do wniosku, że istotą jakby to jest zrobienie takiego absolutnego kształtu. Ta, taka, która ma do, dobre krawędzie, ale niekoniecznie równe, bo równe to tylko wszystko jest w geometrii. Natomiast w życiu czy w przyrodzie kształty są troszkę inne. I stwierdziłem, że żeby to stworzyć, to, to musi powstać taka energia. W związku z tym ta rzeźba jest taka wygięta, a podstawą co musi być? Biały marmur. To jest jakby ta, ta biel wypolerowanego kamienia naturalnego. No jest, jest bardzo podobna do tej bieli, y, którą stworzyła natura w postaci zęba.
Pierwsza edycja konkursu Top Design już za nami, a miesiąc temu na łamach miesięcznika Dobre Wnętrze rozpoczęła się prezentacja gabinetów, które zgłosiły się do edycji drugiej.
Jesteśmy w trakcie drugiej edycji, w związku z tym, że nie chcemy zatrzymać się w miejscu, tylko chcemy iść dalej, postanowiliśmy dodać nową kategorię, oprócz kategorii wybór jury i wybór czytelników internautów, kategorię ekologiczną, EcoStar. Będziemy szukać kliniki ekologicznej, kliniki przyjaznej naturze.
Zachęcam wszystkich pozostałych opornych do wzięcia udziału w tym konkursie, bo warto.
Zarejestruj się na portalu dentowizja kropka p l. Oglądaj filmy, dodawaj własne i komentuj. Korzystaj ze szkoleń online i zdobywaj punkty edukacyjne. Zareklamuj u nas swoją firmę, produkt lub usługę. Skontaktuj się z nami, a my odwiedzimy Cię z kamerą Dentowizji. Inni piszą, my pokazujemy.